Stoję na peronie, betonowa płyta wszędzie wokół mnie, a przede mną jakieś żelastwo wtacza się pod peron, na którym stoję.
Cześć, siemaneczko, dobry wieczór wszystkim, <laughs> bo już wiadomo, jaka jest aura za oknem, jest, mamy wieczór, tak, jest, mamy 13 listopad, także połowa miesiąca już praktycznie za nami, ale ja tutaj nie przyszedłem w sprawie miesiąca, ponieważ mam taką może poradę, komunikat dla Was wszystkich, którzy wiadomo, jaką ceną jest zapłata za sport i też poniekąd za pracę, bo już się przejechałem na tym, a więc nie przedłużając już, zapraszam Was do tego materiału. A sprawa wygląda <laughs> tak, bo wiadomo, no, ja nie ukrywam, że uprawiałem sport i to dość, no, wkręcony byłem na maksa, bo sport już uprawiałem od chyba 13 czy 14 roku życia. Tak więc no, nie ukrywam, że pomogło mi to, ponieważ częściej, że tak powiem, zażywałem tego świeżego powietrza. Po prostu walczyłem, <laughs> że tak powiem, z nałogami gdzieś w późniejszym etapie, jeżeli chodzi o to wszystko. Oprócz sportu też moją zajawką jest muzyka, bo czasami, jak niektórzy możecie zauważyć, to mam krótkie takie swoje utwory, gdzie naprawdę no, sprawia mi to przyjemność. Nie ukrywam, zwłaszcza w tym trudnym dla mnie okresie, gdzie doznałem w połowie sierpnia paskudnej kontuzji, po prostu zerwałem ścięgno Achillesa i o tym właśnie między innymi chciałem powiedzieć, bo wiadomo, no, kontuzje są, nie przeskoczymy ich i nieważne nawet co robimy, bo możemy grać w piłkę, możemy trenować boks, możemy trenować mieszane sztuki walki, możemy trenować tenis, możemy nawet z takich głupich schodów po prostu spaść i sobie coś zrobić. No ja w obecnej sytuacji, no to właśnie miałem taki przypadek, tylko że na treningu, że się tak wyrażę, znaczy na treningu, no, <laughs> kurwa, inaczej, nie na treningu, tylko jechałem ze znajomymi po prostu na zespół disco polowy, że się tak wyrażę, chociaż ja bardziej preferuję w rapie. No ale pojechałem, no co, no weekend wolny, tak, nie, sobota, niedziela wolna.
Więc wybraliśmy się na taki weekend, no i taki był niefart po prostu, że przy wysiadaniu auta, które mi zdechło na skrzyżowaniu, zerwałem ścięgno Achillesa, co się dopiero okazało parę dni później, bo na początku to był takie ukucie w mięśniu brzuchatym, dokładnie w łydce, i ja myślałem po prostu, że nic się takiego poważniejszego nie stało, że to było tylko naciągnięcie z właśnie tego mięśnia. No ale stopa zaczęła strasznie, strasznie zaczęło mi puchnąć. Kostki zaczęły mi puchnąć z obydwu stron, śródstopie, cały, że tak powiem, Achilles z tyłu zaczął też puchnąć, że już z każdym krokiem, jaki robiłem kolejnego dnia, no nie wychodziło to po prostu <laughs> najlepiej i no nie mogłem zrobić kroku, no nie, już nie mówiąc o staniu czy prowadzeniu samochodu. Pojechałem, siedziałem 2 dni najpierw w domu z jakimś opatrunkiem po prostu na nodze, z czystym bandażem, później gdzieś to próbowałem smarować, próbowałem to wygrzewać gdzieś w jakichś wodach, robić masażery, żeby ta noga doszła do siebie. No ale już ból był tak potężny, że pojechałem na SOR w Tarnowie i zrobiłem sobie to prześwietlenie, bo chciałem zobaczyć, co to jest, bo jeżeli to byłoby jakieś naciągnięcie czy coś, chociaż no wyglądało to dziwnie, bo tak jak mówię, no ta stopa była <laughs> fioletowa praktycznie i nie miałem nawet możliwości jak to ominąć, więc pojechałem tam, zrobili mi prześwietlenie. Okazało się, że mam zerwanego Achillesa, a to już kawałek temu, bo ten uraz miałem w połowie sierpnia, to był chyba 15 czy 16. Nie, chwila. Dostałem go dokładnie 24 sierpnia, bo ten mięsień był już, ten Achilles był już trochę, trochę zmęczony po poprzednim tygodniu, po treningu, który miałem, bo lubię sobie tam czasami 2-3 razy w tygodniu pobiegać. I to nie, no, lubię sobie po prostu pobiegać, tak. No wiadomo, no, na początku trenowałem, biegałem za piłką od tenisa, później biegałem po parkietach koszykarskich, gdzieś tam próbowałem zażyć tego sportu, no ale ostatecznie <laughs> spędziłem na piłce nożnej sporo czasu, chyba 6 lat bodajże, czy 7.
No i potem przerzuciłem się już na mieszane sztuki walki, ale to już to jest takie samoobrona, żeby się wzmocnić trochę, tak poprawić tą swoją kondycję, poprawić tą swoją wydolność, bo wielu ludzi właśnie w moim kręgu, jako moi znajomi, to właśnie mówili mi, że po co ci to, nie dasz sobie rady, no nie? Ja powiedziałem krótko, ja to robię tylko dla siebie i tylko po to, żeby czuć się po prostu jak najlepiej w swoim, można powiedzieć, w swoim umyśle, w swoim duchu, tak? Jeżeli ma to tak wyglądać, to ja dziękuję. Olałem ich rady całkowicie, robiłem swoje i można powiedzieć, że to mnie wzmocniło, no nie? Później jakoś przyszedł czas, gdzie próbowałem robić muzykę. Dokładnie tam coś tam próbować pisać jakieś teksty, albo nie wiem, poprawiać sobie jakiś, zrobić sobie jakiś swój podkład muzyczny. Dalej w tym siedzę, także obserwujcie, bo może za niedługo wleci coś nowego. Proszę Was też o subskrypcję i lajki w górę, tak żeby było nas jak najwięcej, bo <laughs> może być ciekawie. Nie będę tu jeszcze zdradzał szczegółów, co się wkrótce stanie na tym kanale, ale na pewno możecie to zaobserwować, tak? I no żebyśmy się to rozrastali, tak? Bo ten kanał, ja nie chcę robić 50 kanałów, że jeden jest o sporcie, drugi jest o muzyce, trzeci jakieś tam vlogi, jakieś przemyślenia, jakieś mowy, jakieś pity, listy i tak dalej. Ja chcę zrobić sobie jeden kanał po prostu, gdzie tak naprawdę będę wrzucał wszystko, ale wracając do tematu, bo ten odcinek ogólnie będzie o kontuzji. Ten będzie właśnie o kontuzji, o zerwanym ścięgnu Achillesa. Tutaj na pewno ja wiem, że jest ciężko. Ja myślałem, zerwany Achilles to co to jest? Zaszyją mi to, pochodzę w gipsie 2 tygodnie, ściągną mi to i będzie zdrów jak, i <laughs> noga będzie zdrów jak rybka. Ale sprawa wygląda tak, że od operacji minęło już sporo czasu, bo operację miałem 26 sierpnia dokładnie w szpitalu. Dzień wcześniej ogólnie to ja dostałem skierowanie. Ja ogólnie dostałem skierowanie na szpital, żeby przyjechać dzień przed operacją. Także przyjechałem na chyba bodajże późne popołudnie do tego szpitala.
Tam mi dali wszystkie na czczo, oczywiście wiadomo, no, papiery, czy jestem na coś uczulony, co mogę brać, czego nie mogę brać. Oczywiście wszystko zaznaczyłem zgodnie z prawdą, że nie jestem uczulonym, że wszystko mogę zażywać. Jeżeli chodzi o samo przygotowanie do operacji, to jeszcze parę dni wcześniej musiałem znowu przyjechać na szpital, udać się do poradni, do lekarza, musiałem iść do ortopedy, do anestezjologa, też musiałem tam spisać papiery o transfuzję krwi, którą mam naprawdę rzadką, się dopiero teraz dowiedziałem, jak 23 lata żyję, tak teraz się dowiedziałem, że mam strasznie rzadką grupę krwi, to jest BRHD+, dokładnie. Tak więc załatwiłem te wszystkie papiery, przyszedł dzień, kiedy musiałem przyjść na oddział, przyszedłem na ten oddział, tam też deklaracje i tak dalej. W końcu przyszedł ten dzień, gdzie wzięli mnie na stół i postrzywali mi tego Achillesa. Ja sobie myślałem, no dobra, no to jak już mnie zaszyli, to już było okej. No nie zaszyli mnie, trafiłem w czwartek do szpitala, w sobotę mnie zaszyli. I tak naprawdę to no ogólnie spoko, tylko najgorsze to były te pierwsze 2-3 tygodnie. Miałem szwy po prostu, miałem ich chyba 12 albo 13, bo mi to zaszyli, w tym jeszcze wiadomo, no wewnątrz mi to zaszyli. Przerwanie miałem 4 cm, doszyli się do ścięgna, do mięśnia brzuchatego, z tego co słyszałem, bo potem już usnąłem na tym stole operacyjnym <laughs> po zastrzyku, gdzie było znieczulenie, nie wiem, czy to znieczulenie tak na mnie zadziałało, czy może coś tam jeszcze było, no ale nieważne. Operacja trwała 3 godziny, także zaczęli mnie operować o godzinie 20, tam z minutami, a wyjechałem dokładnie o 23:30, już byłem na sali. Także no trochę tego było, ale tak jak mówię, najgorsza kontuzja, która jest, to zawsze, zawsze z niej można wyjść. Można wyjść, tylko nie od razu na hura, że o fajnie, wyleczyłem kontuzję, tu mnie coś postrzywali, idę biegać. To tak nie działa. Ja w swoim wyposażeniu dodatkowym, którego powiem Wam szczerze, że już mam serdecznie kurwa dość, mam takiego kolegę.
No i w tym bucie, no niestety muszę chodzić jedynie jak gdzieś wychodzę. Tam miałem 5 wkładek. Z tego już <laughs> wiadomo, stopniowo miałem je wyciągać. No i je wyciągnąłem. No i jest trochę lepiej. No teraz już chodzę bez tego. Jest już trochę lepiej z tym ścięgnem. Proszę bardzo. Moje blizny <laughs> po operacji. Dlatego tutaj jest taki też mały przekaz, bo nieważne co by się działo, to zawsze, zawsze można wyjść. Ja wiem, że są takie momenty załamania po prostu, że sobie już mówicie gdzieś w sobie, po cichu takie szkurwa, no ja nie mam siły, no nie? Ale, nie, bo ja też to mówiłem od sierpnia przez cały wrzesień, październik. No i teraz też czasami też powiem, ja pierdolę, ja już nie mam siły do tego po prostu. No ale pamiętajcie, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Po kontuzji na pewno teraz będę miał rehabilitację od połowy listopada. Zobaczę, co mi w ogóle lekarz powie teraz w poniedziałek, bo idę na kontrolę. Także zobaczymy. No. Jedyne, czego Wam mogę życzyć, to naprawdę uważajcie na to, bo kontuzja, kontuzja, no. Skręcisz kolano, zwichniesz kostkę, wybijesz palec, chociaż palec tam chuj, ale jeżeli będziesz miał coś poważnego, nie wiem, wstrząs mózgu, czy tak jak ja, zerwane ścięgno Achillesa, to naprawdę warto wycierpieć to z punktu psychologicznego, wycierpieć to i zacząć robić to, co lubię. No, ja tak jak mówiłem, ja lubię czytać książki na przykład. Tak więc tu chyba mam jedną taką fajną książkę, którą naprawdę lubię. Słynnej też właśnie youtuberki Tracking Gear, Iwona Blecharczyk. Naprawdę polecam tą książkę. Przeczytałem ją już chyba z 7 razy i dalej, <laughs> dalej, dalej ją czytam. Lubię też, no wiadomo, no jak każdy gościu, no nie? Albo sobie ponaparzam w jakieś strzelanki na PS-ie, ponaparzam sobie, nie wiem, w koszykówkę, strasznie lubię koszykówkę, tam trenowałem też. Ponaparzam, wiadomo, we FIFA, <laughs> no nie, żeby sobie jakoś ten czas umilić, chciałem powiedzieć, sorry, że tak <laughs> niewyraźny, no ale język mi się strasznie plącze. Lubię też słuchać muzyki, wszystko, od reggae, popu, przez rap, przez właśnie moje kawałki, które gdzieś usłyszycie na pewno tutaj Gdzieś w tle może, albo taki przerywnik też zrobię. No i co? Najważniejsze jest to, co się lubi, tak? Ja tutaj, o, już tutaj kolejny zeszyt zapisany jakimiś tam rymami, <laughs> że tak powiem. Bo no, gdyby nie to, że człowiek nie ma żadnych zainteresowań, no bo nie oszukujmy się, no. Na początku mi się tak cholernie nie chciało, taki miałem zajebisty ból głowy po prostu po tym wszystkim, no nie, jak mnie zaszyli. Wziąłem, no to tak jak mówiłem, no albo czytałem książkę, coś się tam pelętałem, nie wiem, porobiłem jakiś tam podkład muzyczny dla siebie, popisałem trochę rymów, gdzie naprawdę tych zeszytów już trochę zjadłem, że tak powiem, cały czas muszę inwestować w te zeszyty. Czy nawet na takim laptopie, tak, że gdzie tutaj mam już kilka takich wypisanych po prostu swoich kawałków, no trzeba coś robić, tak, ale dzięki temu, że robię to, co lubię tak naprawdę, to ten czas jakoś szybciej mi zleciał, bo już nie myślałem o tym, że już jest wrzesień, że jest październik, teraz popatrzyłem na kalendarz, to jest już listopad, tak? No owszem, zmarnowałem kilka tych miesięcy leżąc z tą nogą w domu, gdzie gips miałem tak naprawdę po samą dupę i no ciężko było cholernie gdziekolwiek wstać, bo wiadomo, no to zaczęło szarpać i ciągnąć niesamowicie, to był taki ból po prostu, że szkoda gadać. No ale z drugiej strony też miałem jakiś tam kumpli, to chyba każdy może mieć taką swoją małą grupkę, gdzie im pomoże, tak? Nie mogłem wyjść do sklepu, bo akurat rodzice byli chorzy, ja też byłem po prostu, że tak powiem, <laughs> podłamany już psychicznie, już siadała mi psychika. No ale się udało, że tam dostawałem cały czas jakieś informacje tam od kolegów, tam pisali do mnie, czy tam od dalszej rodziny. Jednemu znajomemu w ogóle to też chcę podziękować za to, <laughs> że zrobił mi zakupy w sklepie, tak? Że przychodzili, odwiedzali mnie. Także Pablo, dzięki, Kubuś też podziękował za to publicznie. No i co? Myślę, że jest dalej o co walczyć, tak? Bo wiadomo, no, tych ran, które mamy tutaj na serduchu, czy to nie wiem, z niespełnionej miłości, <laughs> przez którą chyba każdy też przechodził. Ja też przez to przechodziłem, teraz już nie przechodzę przez to, bo No nie ma co rozdrapywać tych ran, tak? Trzeba wyleczyć, zakleić to jak kropelką te rany, chociaż wiadomo, że to zostaje tutaj gdzieś, że jest takie coś i naprawdę trzeba się gdzieś przełamać z tym, ale myślę, że z tym nie będę miał problemu. Tak więc jeszcze raz, róbcie to, co lubicie, róbcie to, co kochacie. Jeżeli przyjdzie jakieś zwątpienie albo kontuzja jakaś poważniejsza, na przykład, nie wiem, zerwane ścięgno Achillesa, skręcenie, złamanie, wybicie palca na przykład, czy cokolwiek innego, nie przejmujcie się tym, powiedzcie to głośno i wyraźnie. Chuj z tym, po prostu walczymy, idziemy dalej i tak naprawdę no i tak naprawdę walczymy z tym, bo jakby nie patrząc, no jest to potrzebne, tak? Ja już nawet nie zliczę tyle razy, ja już nie zliczę, ile razy ja upadałem po prostu, bo coś mnie wyeliminowało. Wyeliminowała mnie kontuzja jedna, druga, musiałem przerwać z tenisem na początku. Później gdzieś zaczynałem kolejny gatunek sportu, no to musiałem to wyeliminować, bo mnie potrącił samochód i to jest naprawdę z życia wzięte, tak, byłem potrącony przez samochód na przejściu dla pieszych, gdzie kierowca uciekł, ja miałem złamane kolano, uszkodzone wiązadła dokładnie miałem. Lekarz mi mówili, że już nie będzie nic ze sportu, że już nie wrócę ze względu na to kolano, bo to kolano nie wytrzyma. No ale jednak zrobiłem wszystko, tak? Później dalej na treningu naciągnąłem po prostu mięsień brzuchaty i Achillesa, gdzie też no, lekarz mi nie dawał po prostu nie dawał mi szans, żebym powrócił w rundzie. To chyba bodajże jesień, wiosna była, tak, bo w zimie dołączyłem do klubu, no to przygotowywaliśmy się do wiosny. No ale no co, no, niby tutaj naciągnięcie jakieś coś, nie miałem, a się okazało, że 2-3 tygodnie powalczyłem i to naprawdę rehabilitowałem to w domu, robiłem masaże wodne, chodziłem na basen, trenowałem na orbitreku, na rowerku, tylko wiadomo, no powoli, no od razu na hama, żeby to jeszcze bardziej spieprzyć, tylko powolutku i no i co się okazało, <laughs> że wróciłem dość szybko, chyba szybciej niż się komukolwiek wydawało i to było naprawdę taki impuls mocny do działania, dlatego jeszcze raz Wam powtórzę, chociaż już powtarzałem to Wam chyba 2 czy 3 razy. Nie poddawajcie się, Idźcie dalej, jeżeli coś was niszczy, to but na ryj i do przodu, tak? Tu trzeba powiedzieć głośno, nie dam ci się, kontuzjo, po prostu nie dam ci wygrać, tak? Także my jesteśmy zawsze, zawsze guru. Idziemy do przodu, wygrywamy te wszystkie urazy, znaczy walkę z tymi urazami, z kontuzjami, chociaż sam sobie życzę i wam też, żeby nie było właśnie czegoś takiego, że jesteście unieruchomieni. No i co? Walczymy dalej o swoje marzenia, tak? Wybiegamy na boisko, wychodzimy do ringu, czy wchodzimy na matę i dajemy z siebie 100% wszystko. Także ode mnie wszystko. Piąteczka, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie wiem jeszcze kiedy, ale na pewno jeszcze w tym roku coś fajnego powstanie. I <laughs> no i co ja mogę wam i sobie życzyć? No przede wszystkim zdrówka i waleczności, tak? Piąteczka, piona.